Oto ja, moja radosna koszulka jeża w ananasie i bardzo brzydka pogoda za oknem, więc pozwólcie, wezmę kocyk i zrobię jakąś fajną recenzję. I oby tylko nikt nie zapukał do moich drzwi.
Hi there. Can I talk to you for a little bit?
You have to come inside right now. There were four of them.
Reżyser takich filmów jak Znaki, Szósty Zmysł zabiera nas w kolejną mroczną podróż, w której to będą się ważyć losy świata. A to za sprawą jednej rodziny w jednym domu i kilku obcych osób.
Make things up when we're talking about.
Can you open the door, please?
They're breaking in!
Z jednej strony, gdy widziałem zwiastun, już poczułem, że będę chciał to obejrzeć. Dlaczego? Ponieważ widzę tutaj, że pierwsze skrzypce będzie grał Dave Bautista. Moi drodzy, pewnie większość z was zna go z roli Draxa w Strażnikach Galaktyki. Jednak sam Dave Bautista powiedział, że odchodzi, jeśli chodzi o um, rolę Draxa, no bo chciałby też próbować sił um, w swoich jakby takich e, głębszych rolach, a nie tylko zgrywać Draxa. No jak dobrze wiemy, um, Drax no, jest jaki jest, ale to samo na przykład u nas ma um, choćby nasza ikoniczna postać z Kiepskich, Ferdynand Kiepski i pan Grabowski, który go gra. No po prostu jest już ta łatka do niego przyszyta i na pewno Dave Bautista nie chciałby czegoś takiego, chociaż na pewno nawet nie zna naszego pana Grabowskiego. E, jednak wracając tutaj do tego, widząc Dave'a Bautistę w takiej roli, poważnej roli, ja wiedziałem, że on się sprawdzi, bo e, Blade Runner, nowy Blade Runner, tam on miał swój epizod i w tym Blade Runnerze również em, było takie rozszerzenie tylko i wyłącznie właśnie z Dave'em Bautistą i on naprawdę tam się wspiął w bardzo fajne e, wyżyny swojego aktorstwa i to było widać, że facet potrafi grać i facetowi zależy na tym, żeby na tym ekranie przynieść jak najwięcej emocji, uczuć i zobrazować swoją postać. Więc ja już byłem tutaj kupiony, jednak wiedziałem, że spore grono osób może podejść do tego filmu dość z dystansem, ponieważ tutaj rodzina, o której wspomniałem, będzie składała się z dwóch panów i jednej dziewczynki. I wszyscy dobrze wiemy, jak to przynajmniej w naszym kraju jest, jeśli chodzi o tego sposób postrzeganie. Jak wspomniałem, za dużo tu nie mogę powiedzieć w fabule, jednak film rozpoczyna się na dobrą sprawę scenami, które widzimy w zwiastunie, więc tu troszeczkę pozwolę sobie popowiadać. Widzimy, jak Wen, azjatycka dziewczynka, łapie koniki polne w swój słoiczek i bardzo fajnie rozrysowuje to w swoim notatniku, yy, sprawdza, jak się który zachowuje, no ogólnie tam z nimi rozmawia, bardzo fajnie to wygląda. I ja już byłem oczarowany po prostu grą aktorską tej dziewczynki, yy, a tym bardziej, yy, gdy nagle miało dojść do spotkania, tak jak w zwiastunie, yy, Leonarda, czyli postaci granej przez Dave'a Bautistę, który podchodzi do niej, kulturalnie się z nią wita i w bardzo fajną, złożoną konwersację e, się wdaje, nawet w takie pytania i odpowiedzi. Super, super, po prostu jak ja zobaczyłem, jak ta dziewczynka gra, mówię, ojejku, będzie dobrze, będzie dobrze, no i jakby tutaj już oczekiwania do Batisty to jedno, ale ta dziewczynka to już w ogóle mm, superaśnie. I zaraz po tej konwersacji już widzimy kolejne sceny ze zwiastuna, bo bardzo szybko wszystko serwuje nam się, co było w zwiastunie. Mm, I mamy już napad na domek Erika i Andrew, partnerów, czyli dwóch tatusiów tutaj cudownej Wen. I tu dochodzi do takiej pierwszej fajnej sceny, jeśli chodzi o ten wątek, bo Wen nawet sama mówi do Leonarda, ym, gdzie on się pyta, gdzie twoi rodzice, to ona mówi, tata Erik jest w domu, coś tam, no, coś takiego. A on mówi, dlaczego mówisz do swojego taty po imieniu, coś takiego? Bo on, mam dwóch tatusiów i tutaj tak fajnie wymienia, mówi, wszędzie, jest, wszędzie są rodzice, że mama, mama i tata, nawet w Disney Plus jest mama i tata, a ja mam dwóch tatusiów. No i on coś tam właśnie do tego się odnosi, a ona mówi, że ma dosyć tego, na przykład taki psycholog w szkole kibicuje i się cieszy, że Boże, Boże, jak super, że ona ma dwóch tatusiów, więc tak fajnie jest potraktowany ten wątek. To nie jest tak, że słuchajcie, poczujecie się tutaj mm, osoby nawet, które w pewnym sensie nie widzą na, na ekranie dobrze takich wątków. Naprawdę tu nie, nie, nie bójcie się, nie poczujecie tu jakkolwiek jakiegoś mm, bardzo dużego y, nacisku y, w stronę takich wątków. Nie. Tu bardzo fajnie wszystko naturalnie y, się pokazuje. I po seansie, od razu gdy wyszliśmy z Anetą, to mówię yy, i powie-, powiedziała, że aż wyciągnąłem to z jej słów, czyli można pokazać wątek yy, homoseksualny w fajny sposób, można i normalnie Aneta mówi, to samo chciałem powiedzieć, więc po całym seansie naprawdę nie bójcie się, że będziecie czuć się jakoś zniesmaczeni te osoby, które nie lubią takich wątków. Ja nie mam nic do tego typu jakby scenariusza, ale nawet nie poczułem przez chwilę, że jest gdzieś nutka przesadyzmu i że gdzieś odbiegamy od fabuły na rzecz oczywiście kolejnych podprogowych, albo nawet nie podprogowych, tylko y, twardych y, przekazów y, poprawności politycznej. Czegoś takiego tutaj nie ma. Jednak przenosząc się już y, fabularnie do do domku, no to tam właśnie dochodzi do, yy, również tu będę się tylko odwoływał do zwiastuna, bo więcej wam nie chcę powiedzieć, do mm, tego kluczowego pytania i kluczowego objaśnienia, co tu się w ogóle dzieje, dlaczego Leonard, Leonard napada na naszą dwójkę partnerów i na Wen. Ym, otóż ma dojść do apokalipsy, ma się skończyć świat i to właśnie oni muszą zadecydować, kto z, zginie z ich, ich rodziny i to ocali świat. Jeśli tego nie zrobią, to zaczną się po prostu nieszczęścia ym, biblijne, można powiedzieć. No i tu zaczyna się cała karuzela emocji, którą nam zaserwują na ekranie, ponieważ ten film, ten film Nie idzie w straszaki. Ten film nie jest krwawy. Tu praktycznie w ogóle nie ma krwi w tym całym seansie, ale emocje, e, historie wszystkich tutaj bohaterów, to wszystko jak jest pokazane. Pokazana ta bezczynność osób, które zostały po, prze, przedstawione przed faktem dokonanym, że coś muszą zrobić, a wcale tego nie chcą. E, więc tu chapeau bas za performance wszystkich aktorów, bo naprawdę od Dave'a, przez dziewczynkę Wen, przez parę po prostu tutaj naszych mm, Erika i Andrew oraz no, no tam jeszcze było, było kilka osób, ale nawet pojawia się aktor, którego na pewno gra, ale, na pewno, ale nawet pojawia się aktor, którego na pewno znacie z Harry'ego Pottera, no on też tam rewelacyjnie, naprawdę rewelacyjnie. Ten film jest minimalistyczny, to wszystko się dzieje przeważnie w domku. Mamy kilka wątków, które pokazują e, takie backstory naszych partnerów. Jak to się stało, mniej więcej jak ich się budowała relacja, skąd to się w ogóle wszystko wzięło. Tu jest bardzo fajnie pokazane, jak tego typu związek musi walczyć z przeciwnościami losu, które są dziś obecnie na tym świecie. I e, całe rozwinięcie tej fabuły, skąd się wzięła dziewczynka, e, no jak oni się tutaj znaleźli. Wow, super. To już yy, jakby od początku, choć wszystko dzieje się jakby w tym domku z przerwnikami na jakieś backstory, to nie było chwili, żebym ja nie oczy, tak patrzył na zegarek, dobra, kiedy to się skończy, bo, bo, bo czegoś takiego nie ma. Tu ze sceny, ze sceny bardzo płynnie przeskakujemy. O grze aktorskiej mógłbym tutaj rozmawiać chyba przez całą tą recenzję, bo sama postać Leonarda, grana przez Dave'a Batistę, kiedy on ma za zadanie wytłumaczenia naszym tutaj ofiarom, co się dzieje, co mają zrobić, widać po prostu ból w sercu tej osoby, gdy musi przekazać tego typu e, wiadomość. E, nie widać tam sztuczności. Tu naprawdę emocje, łzy, nerwy, e, napięcie, wszystko na tych kilku metrach kwadratowych tej działki się odbywa, a my razem z tymi wszystkimi postaciami jesteśmy uwięzieni na cały seans w małym domku pełnym po prostu emocji.
Will you make a choice?
You have to somehow trust us.
We're normal people just like you.
It doesn't matter. None of us believe you. We will never choose anyone.
Myślę, że każdej osobie, która lubi czuć yy, pewnego rodzaju budowanie napięcia, tajemniczość i granie na zasadzie, czy aby na pewno jest tak, jak to jest nam przedstawiane, czy aby na pewno jest to, co nam się mówi, ten film się spodoba. Co do zakończenia, no może, może miałbym kilka jakby jakichś zarzutów, albo i nie. Bo mimo wszystko nie zawsze wszystko musimy mieć podane na tacy. Czasami warto się pewne rzeczy domyśleć albo po prostu yy, zaakceptować. No kurczę, no tak było, no tak się mogło stać.
Mm, świetnie to wygląda chociażby przy jednej postaci, która, mm, no bo jakby w tej całej, mm, całej historii, no mamy te jakby biblijne przepowieści, oto jedna z osób mówi, że w ogóle totalnie nie praktykowała kościoła, w ogóle nie chodziła do kościoła, ale nagle stało się to, że robi to, co robi. I to w bardzo fajny sposób pokazuje różnorodność osób wszystkich, które się zjawiają i e, jakby no samo, e, samo podejście do, do, do sprawy. Um, oczywiście Dave Bautista tutaj z oprawców gra główne skrzypce, no jest jakby takim przewodniczącym tego całego spotkania, ale żadnej postaci się nie ujmuje tutaj, niezależnie od tego, czy jest krócej, czy dłużej na ekranie, wszyscy idealnie spełnili swoją rolę. Naprawdę z przyjemnością można obejrzeć ten film. W werdykcie w sumie tak jak w recenzji mogę powiedzieć, ten film warto obejrzeć i warto pójść na niego do kina. Nie będzie tam fajerwerków, nie będzie strzelania jakiegoś wielkiego akcji yy, i yy, że trup ściele się gęsto, yy, ani też wielkich jumpscarów, czy, czy nie wiadomo czego, ale moi drodzy, jeśli lubicie filmy, w których się buduje napięcie, w których jest wielka niewiadoma yy, i rewelacyjnie poprowadzona po prostu oś fabularna, dialogowa, no to polecam, polecam, nie zmarnujecie czasu, film trwa bodajże około półtorej godziny, więc po ostatnim Babilonie, po Awatarze wyszedłem już, już, ale tak, tak, tak wyszedłem po prostu z tego kina, bo też bardzo fajnie mi leciał tu czas. Od momentu, kiedy Dave Bautista Leonard poznaje się z Wen, od momentu pierwszych rozmów w sprawie koników polnych, po, y, moi drodzy, y, sam napad y, na, na domek i tłumaczenie po kolei, co tu się będzie działo, no jesteśmy cały czas przerzucani płynnie z momentu na moment i ja to lubię, ja to kupiłem, ja to obejrzałem i jestem zadowolony. Jeszcze raz na samym początku to, co mówiłem, jeśli ktokolwiek obawia się wątków na zasadzie, że mamy tutaj dwóch panów partnerów, uwierzcie mi, przyjemnie ogląda się tego typu historie. Nie ma tutaj w ogóle co brać pod uwagę, że no bo to coś innego czy coś. Naprawdę w tym filmie pokazano, jak można w fajny sposób pokazać również e, związki e, tej samej płci. Ja się nie czułem jako facet, bo umówmy się, ja jako mężczyzna oglądałem dwóch panów, ani przez chwilę nie poczułem się, że dobra, dobra, trochę za dużo czy coś, albo nie, no dobra, mm, nie było czegoś takiego. W bardzo fajny, emocjonalny sposób pokazano dwu, y, związek dwojga ludzi, którzy są postawić gotowi na szali całe y, życie na ziemi, żeby być ze sobą. Piękne. I niezależnie od tego, czy to była para pan i pani, czy dwóch panów, uważam, że tu przede wszystkim chodzi o uczucia i to, jaką drogę musiały dwie osoby przejść i co ze sobą razem wniosły i zyskały, mając siebie razem oczywiście z y, tutaj adoptowaną córką. I to po prostu, moi drodzy, przyjemnie się ogląda. Przyjemnie się ogląda i dzięki temu, że mamy trochę to backstory, mamy te przerywniki, też możemy bardziej się polubić z naszymi postaciami. No bo umówmy się, że gdybyśmy tutaj na samym początku oglądali tylko Dave'a Batistę, który napada, którego było więcej w filmie niż jacy, jakieś randomowe typki, które siedziały sobie w jakimś domku nad jeziorem, no to byśmy raczej z nimi nie sympatyzowali. Ale że mamy tutaj bardzo fajnie pokazanych kilka momentów z ich prywatnego życia, no to też trochę możemy na to spojrzeć bardziej emocjonalnie, uczuciowo i z nimi się po prostu zżyć. Ja polecam serdecznie, idźcie spokojnie do kina, zobaczycie, że warto, tylko ostrzegam, nie oczekujcie tutaj wielkiej akcji. Ten film jest budowany w całkowicie inny sposób, jest tajemniczość, jest niepewność, jest napięcie i tego oczekujcie po tym filmie. Jeśli oglądaliście, dajcie znać w komentarzach, czy wam się film podobał. Oczywiście, ponieważ ten film stoi fabułą, proszę oznaczajcie wielkimi jak W napisami spoiler, jeśli chcecie coś powiedzieć o temacie e, fabuły. Ja e, po prostu chciałem poznać waszą opinię, czy się wybieracie, czy nie. E, a jeśli byliście, to właśnie jak wasze re- refleksje po filmie. Oczywiście na sam koniec, kochani, komentarzyk, łapeczka, subik, ponieważ dzięki temu ten kanał rośnie w siłę. E, jutro Asterix i Obelix. Spodziewajcie się filmu też wieczorkiem. A niedziela? No to pewnie widzieliście, zaznaczyłem już premierę. Troszeczkę napociłem się nad tym filmem, czterdzieści prawie minut dużego materiału na temat, który ostatnio był głośny przez trzeci odcinek The Last of Us. Wierzę, że podejmiecie to, obejrzycie do końca i porozmawiamy w bardzo przyjemny sposób w komentarzach pod filmem. Z mojej strony to wszystko. Wszystkiego dobrego, do usłyszenia, do zobaczenia. Cześć! Zaraz wystąpiło na chwilę.
Nie.
Anetko! Proszę wyjść.
To się nagrywa?
Teraz się nagrywa.
To się nagrywa?
Tak, ale za blisko jesteś, bo kota nie łapie.
Nieprawda.
Zostaw kota.
O, jest.